Siema, tu Prozure, przypominam tylko, że na sto tysięcy będzie ogromne rozdanie tabletów, więc jeżeli jesteś tutaj nową osobą, zapraszam cię do zostawienia subskrypcji na kanale, dołącz do ekipy, zostaw łapkę w górę.
No to lecimy.
To jest koleś, który ogarnia, no. Okej. Co to za zakończenie? Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Prozure, ja dzisiaj będę oceniał i poprawiał wasze animacje. Jeżeli ty jesteś początkującym, zaawansowanym albo profesjonalnym animatorem, wysyłaj swoje projekty na prozure animacje małpa gmail kropka com. Ja je ocenię, pokażę szerszej publice oraz w miarę moich możliwości postaram się coś tam poprawić. Jeżeli nie wiecie, kim jest ten koleś, kojarzycie mnie na pewno z intr mniej więcej, z animacji u Boruciaka i Naruciaka, czy chociażby z animowanych klipów, które robiłem dla kamerzysty. Jeżeli ty jesteś nową osobą, zachęcam cię do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. Na sto tysięcy będzie ogromny konkurs, tak jak mówiłem, będzie Draw My Life, wiele nowych formatów, w których to wy będziecie mogli zgarniać nagrody. Bez zbędnego gadania lecimy na maila, zobaczymy, co dzisiaj dla mnie przygotowaliście. Jak sami widzicie, mamy prawie dwieście pięćdziesiąt maili z nowymi animacjami, więc ja po klasku do was wrócę z czymś ciekawym albo śmiesznym. Lecimy! Okej, mamy coś od Ezayaki. Mam czternaście lat, animuję od trzech miesięcy. Niestety jakość moich animacji jest niska ze względu na program, który mnie ogranicza. Rough Animator na Androida. Kurczę, cóż to jest? Spróbuj sobie we Flipa Clipie robić chyba. Flipa Clip jest bardzo, bardzo, bardzo intuicyjny. Można tam robić fajne rzeczy. Co więcej, niedługo będziemy do niego wracać i będę trochę więcej pokazywał. Tak samo Ibis Paint X będę chciał zrobić jeszcze raz. Coś semi-realistycznego tam spróbować zrobić, bo wiem, że te pędzle są strasznie, strasznie rozwinięte. Ja tam zrobiłem bardzo, bardzo ubogą pracę, ale spokojnie jeszcze nadrobimy. Okej. Prosta animacja na froncie. Tutaj oczywiście anatomia ci uciekła totalnie, bo te nogi powinny być odtąd gdzieś dotąd przynajmniej, żeby to miało sens. Tułów, głowa spoko, to jeszcze jest do przejścia, ale zobacz, że kiedy wrzucimy to do Photoshopa, cyk, złapiemy powiedzmy te nogi tutaj, to jest jeszcze nawet spoko, to tu. Już powinno być też troszkę dłuższe. Wtedy jak to wszystko posklejasz w całość, to ma to w miarę sens. Powiedzmy, że coś takiego na oko. Oczywiście bez siatki to też nie będzie perfekcyjne, ale założę sobie już rękawiczkę, pokażę Ci, co byś mogła poprawić w postaciach. Masz powiedzmy szkielet tego, jak to powinno wyglądać, żeby to było w miarę poprawne, chociaż i tak w tym momencie bym poszerzył te ręce mimo wszystko, żeby były bardziej e, masywne. Chociaż powiem Ci tak, jeżeli rysujecie mały korpusik dla kobiety, nie ma problemu, tylko potem jak będziecie na, naciągać ciuchy na nią, to faktycznie za, zarysujcie, że one są workowate, nie? Tak jak Ty to zrobiłaś tutaj. To, że tak zarysowałaś bardzo mocno te ubrania, że one tak na niej wiszą, to jest bardzo, bardzo spoko. Nogi powinny zajmować raczej sześćdziesiąt procent przestrzeni, przy czym korpus z głową powinny zajmować tak powiedzmy, że czterdzieści procent, nie? czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu może to jest taka dobra, e, dobra jakby odpowiednia liczba, nie? Odpowiednia proporcja, coś takiego mniej więcej. To to tyle na razie, nie? Z tego, co mogę pomóc. Mhm. Fajne sto osiemdziesiąt, ale za szybko. Standardowe takie uwagi. Popraw anatomię, czyli dłuższe nogi przede wszystkim. Ja miałem z tym długo problem, więc spokojnie, rozumiem jak najbardziej. Dwa to dynamika, czyli więcej klatek pośrednich między ruchem. Powiedzmy skręcaniem głowy tam powinno być dwa razy więcej klatek. Wtedy ten ruch byłby tak samo płynny, a trwałby delikatnie dłużej i mielibyśmy szansę zobaczenia tego, zareagowania i nie posiadania takiego efektu, co się właściwie stało, nie? Spoko, bardzo dobrze, ćwicz sobie dalej.
Okej, na razie mamy kilka złodziejaszków, ale to taki standard jest, więc tego nie pokazuję niestety. Mamy frame by frame'a jakiegoś, tak mi się przynajmniej wydaje. Cześć, jestem Bisi, mam trzynaście lat, to moja pierwsza animacja tego typu. Robiłem ją półtorej godziny, animacja robiona w Stikbot Studio dwa zero, czyli to jest poklatkowa. Sprawdźmy sobie to. Spoko stworzenie tego gluta. Oczywiście bardzo lata ci kamera, co delikatnie psuje efekt. Znaczy, podejrzewam, że to było robione bez statywu. Chociaż w sumie w którymś momencie nie, ona całkiem statyczna jest. Wydaje mi się, że zrobiłeś sobie jakiś prowizoryczny statyw, z którego robiliś zdjęcia. Ogólnie spoko, bardzo, <laughs> bardzo przeszkadza to, że ten blok tak lata na boki, nie? To psuje efekt, ale ogólnie i też ta szafka się dosunęła w pewnym momencie, bo to strasznie przykuwa uwagę tam, w tamtym kierunku od razu, nie? Poza tym jest bardzo przyjemnie zanimowany glutek, który się tworzy, roluje i wylatuje tam z papieru, czy po prostu z ekranu. Spoko, bardzo przyjemny frame by frame. Tutaj Nashor Anims wysłał nam dwie animacje robione w Stick Notesie, zobaczymy. Jest animacja biegania, bardzo poprawna, chociaż tylko jest, mi się wydaje, że to jest jedna pętelka, szkoda, że nie ma drugiej, e, bo lepiej jest zrobić animację biegania, kiedy Stickman jest, czekajcie, bokiem i kiedy on biega w ten sposób, że jest pyk, jest taki ruch, pyk i jest taki ruch, że widać, że ma te, że ma coś takiego, nie? Najlepiej jest zrobić wtedy przednią rękę w innym, ale będziecie mieli z tego memów. <laughs> Żeby zrobić to tak, że on po prostu ma przednią rękę w delikatnie jaśniejszym odcieniu niż tylną, wtedy widać, że on faktycznie robi taki ruch, a nie, że on robi coś takiego. Jedną ręką tylko, nie? Bo to tak wygląda, jakby on robił coś takiego. Wiesz, cały czas jedną ręką, nie? I to jest problem. W sumie spoko, ale brakuje impetu, w sensie za szybko oni odlatują, nie, nie mam okazji zauważyć, że ktoś tam stoi. Mogliby, nawet jeżeli to jest walka z cieniem, to powinni się trochę wcześniej pojawiać, tak żeby był impet, że oni są, wiesz, zdziwieni i nagle dostają w łeb, żeby to było zarysowane mocniej. Ogólnie bardzo spoko, ćwicz sobie dalej. Mamy Weapon Mastera od S E O, pamiętam animację główną. Okej. Nawet kolorystyka jest zbliżona. Jeżeli nie, nie oglądaliście Weapon Mastera, to jest taki... Mm, no chyba nawet napisałeś. Tak, Jeon Anims to robił. To jest koleś, który zrobił walkę gościa, który był w białym kolorze, właśnie na podobnym tle, e, który tworzył sobie kosę jakąś białą, potem robił z tego miecz, potem robił łuk, potem buławę, potem się zamieniał chyba w mecha nawet, e, jakby noże, no wszystkie możliwe rodzaje broni. Kij oczywiście dwuręczny, łopata nawet tam była chyba, wszystko, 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 co sobie tylko nie możecie wyobrazić, robił taki kombos, nie? Bardzo przyjemnie, tu już widać, że jest przygotowanie do ruchu, ruchy są płynne, ja bym nawet może bardziej zimpetował te niektóre ataki, bo on jest taki bardzo... Mm, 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 wiesz, mo- można by zrobić jeb, pyk, tyk, wiesz, żeby było przygotowanie, ale pół, pół. Bardziej impetowo, nie? Tu już widać jakby konkretny skill. Ja wiem, że ty zresztą w tych patyczakach robisz dużo i, i za każdym razem jest to dobre. Spróbuj to bardziej zimpetować, żeby było wrażenie tego walnięcia i będzie git. Jeszcze jak dodasz lekkie drżenie ekranu i będzie, oczywiście wiesz, dźwięk, to doda dużo do efektu, nie?
Lecimy dalej. O, Speedek nam wysłał po raz kolejny z Animation F L A jeszcze, ale ja nie będę sprawdzał, już ci ufam. Speedek, mamy kontakt ze sobą, wiem, że ty jesteś kumaty. Jeżeli nie, wie, nie kojarzycie Speedka, to to jest koleś, który zrobił Koty w kosmosie, które są naprawdę zarąbistą serią. Inspirowane mocno Rickiem i Mortim, ale zobaczcie, czternaście sekund drugiego odcinka. Patrzcie, co koleś potrafi. Czajcie to. No nie, to jest bez dźwięku.
Cholera jasna, zamontowałeś już ten moduł do napędu?
A nie, jest dźwięk.
Jesus, to wcale nie jest takie proste zamontować to dobrze, okej? Dobra, już zamontowałem. No to lecimy.
Tak kumaty koleś w tym, co... co... Piękne.
Cholera jasna, zamontowałem.
Jakby wiem, że rysunki są proste, nie? Ale sam ten tutaj... Kurczę, no koleś ma wszystko. Ma easy-iny, ma ease-outy, masz perspektywę, masz kąty padania kamery, masz nawet speedliny, żeby zarysować, że coś się faktycznie szybko przemieszcza, nie? Zobaczcie, że ta ręka tutaj... <clears throat> Zobaczcie, że ta ręka, te pudełko nawet w zero dwadzieścia pięć to odpalę. Ono się rozmywa, to jest właśnie speedline, żeby nadać prędkość i wyrównać, nie? Ręce się też rozciągają, to jest... Patrzcie, jaki scratch. Widzicie? To jest tutaj, w tym momencie jest scratch. To jest koleś, który ogarnia, no. Oglądałeś dużo poradników i widać, że ogarniasz temat, bo wykorzystujesz te mechaniki, które są po prostu animatorom potrzebne, nie? Bardzo, bardzo przyjemnie. No ja wiem, że ty jesteś kumaty. Jak ktoś Speedka nie kojarzy, no to, to, to macie okazję sobie sprawdzić u niego pierwszy odcinek, bo ma na kanale. Bardzo dobra robota, lecimy dalej. Mamy coś? Okej. Cześć Prozure, wysyłam ci kolejną animację, niestety poprzednich dwóch nie pokazałeś, ale mam nadzieję, że ta akurat ci się spodoba i ją pokażesz. Animacja jest w stylu blok ekipy, ma dokładnie tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć klatek. Sprawdźmy, czym to jest.
Ej, poczekaj, może tu jest. Co ty? Tu go nie ma, chodź. Wiesz co, to chyba nie ten rudy, którego mieliśmy pobić.
<laughs> Nie.
Jak to? Czekaj, idę się wyszczać, posuń się. Co? Yy.
Cześć, jestem Skru, a ty?
A, cześć, jestem Screw, a ty, rozumiem. Więcej impetu, więcej przecinków, bo nie jestem w stanie ogarnąć, co się tu dzieje. Zobaczcie, pomijając tę scenę już, ale spa spadło sobie, oczywiście, nie? Wiadomy efekt powinien być. Zobaczcie, nie było efektu, nie było dźwięku, od razu jest przejście do sceny, gdzie jest Screw.
O. Co?
W sensie zero kompletnie impetu tej całej sytuacji. Tam powinien być grzyb, powinno być cokolwiek, jakiś podmuch, go powinno zwiać lekko, ubranie mu powinno zafalować, cokolwiek, krzaki, cokolwiek. Nawet już naprawdę kolokwialnie ten psik mógł naprawdę gdzieś zacząć falować i go nawet oblać. To jest animacja, nie bójcie się kombinować, przerysowujcie sceny. Jak ktoś jest smutny, zobaczcie, ja wam coś, coś zaraz wam pokażę. Jest smutny, wszyscy to łapią, ale patrzcie, jak w animacji powinien się narysować smutnego. Powinien być przygarbiony, ok? On ma ledwo iść, rozumiecie? Możecie mu bardziej zarysować mimikę, że on na przykład tak, tak wiecie, robi takie wargą, nie? Teraz tak, dorysowujecie nad nim najlepiej jakąś chmurkę, niech wszyscy widzą, że on jest naprawdę giga smutny, tak? To jest schemat smutków animacji. To jest, powiedzmy, że ok, ale to jest naprawdę git, nie? Więc starajcie się robić to, W każdą możliwą stronę to przerysowujcie, tak? Wszyscy widzą, że jest dopakowany, ale przerysowujcie, patrzcie na to. Z drugiej strony robimy coś takiego, patrzcie. Mamy skrzynię, poza jest bardzo ważna w animacji, więc robimy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zażelujcie mu te włosy, niech on ma charakter, niech on pokaże, że on nad tymi włosami siedział rano, nie? I niech on pokaże zęby. On jest, wiecie, on jest cwaniaczkiem, tak? On jest najsilniejszy tutaj, kurczę, w mieście. Cyk, cyk, cyk. Samo tutaj, niech on trzymając to ma, tak jak mówię, tych talerzy milion. To ma być przerysowane, tak? On ma być najsilniejszym gościem, jakiego widzicie po prostu na siłowni. Tutaj widać, że jest silny w porównaniu do tego gościa, ok? Ale ten do, w porównaniu do tego to jest jakiś zawodowiec. Zobaczcie, ten jest trenerem personalnym, a ten dopiero zaczyna. Więc przerysowujcie w animacjach jak tylko się da, ok? Ok, mamy coś od Studio Coulson. Po raz kolejny widzę, już tę kaczkę pamiętam. Hej, wysyłam kolejną animację, dokładnie, muzyczka z biblioteki YouTube. Sprawdźmy sobie to. Okej.
Aha, więc to jest ten słynny żółty śnieg, tak?
Nie no kur... Bilu, no to jest piasek zwykły.
Skąd wiesz?
No a
Powiem na wstępie. Dobra, prosta animacja na szablonach i na symbolach. Jest pełno motion twinów, ale dobrze zrobionych. Chyba że to jest na, zrobione na kręgosłupie, na szkielecie, więc to i tak jest jakby ta sama mechanika działania. E, podoba mi się, że postaci są te same i że tworzysz jakąś historię wokół nich, bo ja tę papugę już pamiętam też, nie? Ja oglądam jedną animację od ciebie.
ten, no a idzie z tego ulepić bałwana albo chociaż jakąś kulkę śnieżną?
No nie idzie.
No to jak nie idzie...
Uuu, fajna mechanika piasku. Oczywiście nie wygląda jak piasek totalnie, tak się nie zachowuje piasek, ale ciekawie.
No nie idzie.
No to jak nie idzie zrobić kulki śnieżnej, to znaczy, że to nie jest śnieg. Proste.
No to jak nie ma żółtego, to jakie są
Podoba mi się w ogóle jego cały zarys postaci, nie? Z włosami na klacie, ze wszystkim włącznie. Perfekcyjny jest.
jeszcze?
Nie no, jest żółty, tylko to nie jest piasek, to jest zupełnie coś innego. No a ten, a poza tym to masz jeszcze zwykły, yy, w sensie biały, no i taka...
A brązowy istnieje?
Nie no kur... nie ma brązowego, mówię przecież!
To z czego jest ten bałwan ulepiony?
Co? O kur...
Okej. Co to za zakończenie? Co to za zakończenie randomowe? Okej, ulepili im po prostu bałwana z gówna, powiedzmy sobie wprost. Nie mój humor, w sensie śmieszne było, nie? Okej, podejrzewam, że wiele osób się zaśmiało, ale no jakoś tak mm, spoko wykonane. Bardzo mi się przypomniały animacje z Władców Much, taki trochę klimat, więc spoko, rób sobie to dalej. E, <laughs> cała, cała historia i przeprowadzenie rozmowy o tym bałwanie, który stał obok, spoko. E, nie skupianie uwagi na nim. Nie wiem, czy wcześniej było słychać muchy, fajnie jakbyś dodał od czasu do czasu ten dźwięk tych much, żeby zarysować, że on tam cały czas stoi przez okres ich rozmowy, nie? Żeby, wiesz, czasami mucha wleciała na ekran, przeleciała gdzieś, żeby to było takie A, to stąd były te muchy, nie? To taki mały dodatek, lecimy dalej, spoko robota. Słuchajcie, nie wiem ile już nagrywam, ale mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mam nadzieję, że jesteście prozurakami, że subskrybujecie ten kanał i że zostawiliście łapkę w górę. Piszcie koniecznie, która animacja podobała wam się najbardziej. Tyle ode mnie, dziękuję wszystkim moim patronom, dziękuję wam za wysyłanie projektów na prozure animacje małpa gmail kropka com. Jeżeli oglądasz to, masz coś do pokazania, wyślij coś, a ja to pokażę, poprawię, albo się pośmieję razem z tobą. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. Mam nadzieję, że będziesz i ty. Trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo. Cześć!